Siema wszystkim, z tej strony Crazy, jademy z kolejnym materiałem, a w dzisiejszym filmie pogadanka o pierwszym akcie epizodu Widmo. Zapraszam do oglądania. W poprzednim epizodzie było podsumowanie, jak cała zawartość echa była dostępna. Tym razem uznałem, że nie ma na co czekać na kolejne akty, ponieważ fabułę nam dali ukończyć na jednym posiedzeniu. Główna aktywność jest jedna, a do tego dostaliśmy toniki, które zaspoilerowały co nieco. A ostatnia dostępna rzecz to loch. O próbach Ozyrysa, Żelaznej, G M-ach czy evencie nie ma co tu gadać, bo to takie standardowe, cosezonowe granie. Zacznę więc od fabuły. Bungie pozwoliło ukończyć ją na jednym posiedzeniu bez timegate'owania postępów. Dla mnie spoko rozwiązanie i mam nadzieję, że tak to zostanie. Człowiek odpalił epizod i akt pierwszy w maks dwie godziny został odhaczony. Jeśli chodzi o prowadzenie tej fabuły, to poprzez usunięcie timegate zagraliśmy może dwie czy tam trzy rzeczy, nie pamiętam już dokładnie. A reszta to było łażenie po ludzikach i słuchanie ich opowieści. Tu oczywiście internet nie zawodzi i ludziom znowu dupa pękła, bo
Jak to tak może być? Sezon na półtorej godziny? Już lepszy był Timegate? Co ja teraz będę ze sobą robił?
ja nie wiem, co trzeba mieć w bani, żeby twierdzić, że poprzednie kawałki fabuły z łażeniem po N P C i zagraniem jednej aktywności były lepsze od tego, co dali teraz. Przecież to jest to samo, tylko okrojone o te całe teraz zagraj w to pomiędzy łażeniem między N P C, nie? Nie wiem, może ten film też oglądają jacyś fanatycy starych rozwiązań, ale ja nie kumam za chuja tego narzekania na brak blokady na fabule. Odhaczasz to na początku epizodu i masz w dupie aż do kolejnego aktu. Ja to bym się nawet nie obraził, jakby dali całą fabułę z trzech aktów na strzał, ale wtedy już na bank by się więcej beks zleciało, że kontentu nie ma w aktach dwa i trzy. Jeśli chodzi o to, co działo się fabularnie, to przyznam się bez bicia, że co się dało skipować, to tak robiłem. Mało czasu na granie, to wolałem się skupić na graniu, niż słuchaniu czegoś, co mogłem później nadrobić. Filmiki czy tam scenki oglądane in-game, a reszta autoskip. Nadrobiłem sobie całość po czasie, jak dzieciaki mi już rozpierdolu w pokoju nie robiły. Także dostaliśmy cały ten foleński skład w postaci Mithraxa, Eido, Varixa, Eramis, plus bonus w postaci Spidera, Crowa i Fikrula. Przy tej ostatniej dwójce to myślałem, że jebnę na plecy przez jeden z dialogów, jaki się pomiędzy nimi wywiązał.
Ale Fikrul, przestań! To ja nie miałem racji, możesz się zmienić.
Ojcze, co ty pierdolisz? Tylko tej kwestii brakło, z ust Fikrula bym był spełniony. Kurde bele, jak nie jakaś ballada na pletach czy innych nożycowaniach, a w bonusie główny złodupiec ucieka mleczną rzeką, tak teraz Fikrul łapie w kurwa, bo mu tatę podmienili. Nie wiem, może tych wszystkich lorowych nerdów kręci albo wzrusza ta cała otoczka. Po mnie to tam już w większości spływa, ale jak już wyskakują takie hity w dialogach, to wjeżdża lekkie W T F. Mój sezonowy best moment był, kiedy Ketch zbacza z kursu i wyjebał w ten cały okop. Okop się rozdupił w ostatnim mieście, ale żeby do niego wleźć, to postawili portal lustro.
Wbiega se człowiek do środka, a tam za szybami cima jak w życi, zapomnieli chyba rolety podnieść. Mithrax podpięty pod kable jak Neo w Matrixie, Eramis siedzi w pierdlu, a Eido się naoglądała Breaking Bad i gotuje fiolki. Także fabuła ugrana, odhaczona, zobaczymy, co przyniosą kolejne akty. Aktywność, jaką dostaliśmy, to nowa wersja nawały. Tu też z braku Fireteamu skupiłem się na szybkich dziesiątkach i narzekać nie można. Pierwsza nawała mi się podobała, więc to mnie mogło być inaczej. Dużo przeciwników, nowe systemy obronne w postaci wieżyczki i tego całego nalotu. Powiem tak, jak ktoś z randomów to postawił, to sobie wtedy sprawdziłem w ramach ciekawostki i tyle. Nie grałem pięćdziesiątek, więc nie wiem, jak to się tam później zachowuje na wyższych poziomach ulepszenia. Przy dziesiątkach to mi wystarczyły zwykłe tripminy i dekoje. Środkowa sekcja zmieniona z riftu na uwalnianie zakładników Eliksni z tymi całymi baronami, co się respią w kółko, dopóki im nie zniszczymy tego kieliszka, co wisi w powietrzu. Oczywiście ja wam tu nie będę gadał, że to jest mega zajebista aktywność i macie lecieć w to grać, bo jak komuś nie odpowiadał pierwszy wariant, to drugi też za bardzo mu nie podejdzie do gustu. Plus walka z kabalami wygląda mniej więcej tak. Chcesz jak najszybciej ten ścierw z kombinatu utylizować, a ci po bani drop pody napierdalają. Także walcząc z kabalami trzeba grzecznie czekać na przeciwników, bo ich respy mogą słabych psychicznie wyprowadzić z równowagi. Po kilku zgonach od tego cholerstwa na jednej mapie automatycznie mi się odpalił zespół Tureta. Jeśli chodzi o nagrody z nawały, to tu też powtarzalność aktywności wzrasta dzięki rezygnacji z czerwonych ramek. Pancerz jak to pancerz, kto chce to zbiera, a kto nie to nie. W przypadku broni nie ma już auto-delete, bo coś nie jest red borderem, tylko jednak trzeba sobie sprawdzić roll, który poleciał i czy nas satysfakcjonuje. Ci bardziej dociekliwi już przekopali YouTube'a albo LightGG, by sprawdzić, czy są jakieś fajne kombinacje perków na broniach i na co polować. Ja jednak wszystkie graty na razie wpierdalam do schowka, a później robię za pomocą Dima czystkę. Mamy spluwy z nawały, mamy trzy stare spluwy z sezonu Splitera, moim zdaniem jest ok. To, co mnie w tej nawale wkurza, w sumie nie tylko w tym, to ten cały system fiolek od Eido. Stara nawała oferowała aktywne skupienie na konkretnej broni i nic nie trzeba było robić. Aktywowałem Holoshaksa, że chcę pulsa i większość broni to były pulsy, a przynajmniej tak to miało być. Tutaj mamy ograniczone czasowo fiolki, które najpierw trzeba odblokować, by zyskać konkretniejsze warianty skupiania, oraz dwa, trzeba przy tym posiedzieć, by wpadło dość materiałów, by to można było wszystko odblokować. I tu też wjeżdża taki z lekka nieprzyjemny grind, bo jest to zazębione w kółko to samo. Rób fiolki te co możesz, idź po zadania, ukończ zadania, które są takie same, tak naprawdę tylko w innych miejscach kosmosu. Znajdź przedmiot tutaj, zabijaj w określony sposób, weź zabij daną falę mobów w limicie czasowym. Następnie oddaj zadanie, odbierz materiały i rób kolejne fiolki, by odblokować kolejne fiolki i zadania. Z tym trochę przegięli moim zdaniem, ale no, jest jak jest. Fajne jest to, że fiolki działają wszędzie, a nie tylko w nawale, więc szanse na drop tych nagród mamy praktycznie wszędzie. Jeśli pamiętacie, by te fiolki odpalać w dodatkowym menu. A ja często o tym zapominam.
Ludzie do mnie pisali, że mamy jeszcze egzotyczne fiolki, które skupiamy, by pozyskać dopalacz na materiały, ale ja trochę fioletów spaliłem, a egzotycznej butli moje oczy nie ujrzały. Kwestia materiałów potrzebnych do fiolek też została rozdzielona na leci wszędzie, leci tylko z nawały lub z trudniejszych aktywności. I tutaj Bungie przy materiałach walnęło nam spoiler, bo jeden materiał mamy dla Tomb of Elders. Już po samej nazwie możemy wnioskować, że wróci w jakimś akcie odświeżona wersja Prison of Elders z jedynki, a drugi materiał przypisany do egzotycznej misji, której w grze jeszcze nie ma. Szybki powrót myślami do poprzedniego epizodu i też mieliśmy aktywność jeden, aktywność dwa oraz egzomisję. Także już można stwierdzić, że prowadzenie epizodu widmo jest klonem tego, co zaprezentowano kilka miesięcy temu i herezja, ostatni epizod też taki może być. No ale to będziemy weryfikować, jak pojawi się w grze. Ostatnia aktywność dla tych, co zapłacili, to loch Domena Wieczoru. Jak mówiłem w poradniku, mnie się loch bardzo podoba i tutaj Bungie się postarało. Ładne miejscówki, fajne mechaniki i ogólnie fajnie mi się w to po prostu gra. Jak uzupełnimy to o tą całą resztę znajdziek, jaka jest do zrobienia po pierwszym przejściu, to trochę tego tam devowie napchali. Kolejne questy jako uzupełnienie dla lore nerdów, skrzynka z przedmiotem klasowym, czy w końcu nagroda w postaci katalizatora dla Icebreakera. Po prostu fajnie zrobione od początku do końca. No i nie zapominajmy, że domena oferowała tryb contest przez czterdzieści osiem godzin dla najbardziej wymagających, którzy po ukończeniu dostali specjalny emblemat oraz gwarantowanego Icebreakera. Można by się tu też przyczepić, że znika ten contest, bo fanatycy takich rozwiązań mieliby miejsce, by sobie ćwiczyć taktyki na kolejne kontesty w przyszłości. No ale nie ma i zamiast tego jest standardowy tryb master do grania. Sam epizod wprowadził też kilka małych, ale fajnych zmian w postaci oznaczenia, które lochy oraz najazdy są w danym tygodniu w rotacji. Po otwarciu nawigatora od razu widzimy, gdzie mamy szukać tych aktywności, bo jest dodatkowy znaczek przy głównej ikonie. A że tyle tych lochów i najazdów mamy, to w tygodniowej rotacji zamiast po jednej aktywności mamy po dwie. Pula czerwonych ramek do zdobywania, czyli broni, które sami tworzymy, została uzupełniona o zabawki z najazdu Ogród Zbawienia. Ja szczerze nie pamiętam, czy tam było coś godnego uwagi poza questem na Divinity, więc się określać nie będę, czy fajnie, czy nie. Wiadomo, że kto chce to zbierać, to już to zrobił, albo namiętnie lata co tydzień. Kolejny plusik za wprowadzenie Pathfindera pod każdą playlistę. Nie ma przerywania aktywności, bo jakieś zadanie blokuje ci postęp. Chcesz grać P V P, grasz P V P, aż ci serce wytrzyma. Chcesz Gambita, to Gambita. Ikonę tego systemu znajdziemy w każdej z playlist, a możemy się dodatkowo między nimi przełączać w locie. Kolejna dobra zmiana to zarządzanie schowkiem z prawie każdego miejsca, bo wszystkich nie sprawdzałem. Siedzimy w ekranie postaci, jeden klik i przechodzimy w tryb schowek. Możemy graty wyjebać z postaci, a kolejnym klikiem możemy otworzyć schowek i je pobrać na postać. Niby pierdoła, ale fajna zmiana, szczególnie dla ludzi, co nie korzystają lub nie chcą korzystać z Dimu czy innego rozszerzenia tego typu na telefon czy kompa.
Niestety Bungie nie byłoby sobą, gdyby nie błędy, a tego w pierwszym akcie nie brakuje. Ludzie narzekają na quest z fiolkami i są zablokowani z postępem. Ekran od fiolek potrafi jebnąć softlocka, wyłączony łuk łowcy czy inne takie pierdoły. Nie będę tu wymieniać smaczków i W T F-ów, jakie potrafi zaserwować nowy loch, bo po co? Kto był i został przez grę wybrany, to widział. Warto też wspomnieć, że mieliśmy już jedno grubsze due to an issue, przez co gra spadła z rowerka i było wyłączenie serwerów dla emergency maintenance. Wiadomo, że takie rzeczy wkurwiają, bo zawsze dzieje się to w momencie, kiedy chcemy grać, ale nie mamy na to wpływu, co wkurwia jeszcze bardziej. I to myślę, że wszystko, jeśli chodzi o akt pierwszy epizodu Widmo. Ja tam jestem zadowolony i sobie gram. Tak jak gadałem we wstępniaku, pomijam te wszystkie rzeczy jak aktywności, które zawsze towarzyszą sezonowi. Kto w Destiny gra, ten gra. Jak już ktoś ma dość, to może czekać na kolejny akt w innych grach, albo już zrobić sobie całkowicie pauzę aż do przyszłego roku, gdy wprowadzą te całe Frontiers. A tak wybiegając w przyszłość z tym mini spoilerem Bungie, jak się okaże, że dostaniemy podrasowaną wersję Prison of Elders, a Variks nie będzie darł ryja tak namiętnie jak w jedynce,
Zylok the Defiled thirsts for your life.
to się obrażę. Wiadomo, jak wyjdzie, to będziemy oceniać, ale już tak wspominam o tym na zapas. Wszystko, widzowie. Zapraszam do komentarzy, byście się podzielili swoimi doznaniami z epizodem Widmo. No i wiadomo, jak materiał się podobał, to poproszę o łapkę, wpadnij na kanał po inne filmy i takie tam. Ja się żegnam, więc dzięki wszystkim, trzymcie się i do następnego. Hej!